Dyskusja na temat kryzysu i braku środków na różne przedsięwzięcia trwa już od dłuższego czasu, jednak nikt głośno nie mówi o tym, że skala zobowiązań narzucanych na samorządy z roku na rok stale powiększa się. Dostawały i wciąż dostają nowe kompetencje i zadania, lecz nie wiąże się to niestety z otrzymaniem środków do realizacji tych zadań.
Ponieważ nastąpiła kumulacja tego zjawiska, no samorządy głośno krzyczą wręcz, że tak nie da rady, że nie można dorzucać kolejnych zadań, milcząc, kto ma je sfinansować. Licząc tylko od roku 2005, Związek Miast Polskich wyliczył, że samorządy rokrocznie na nowo zmienionych przepisach, które już weszły w życie, które obowiązują, traci rocznie około 8 miliardów.
Brak tych środków w finansach miejskich sprawia, że pewnych zadań samorząd nie jest w stanie zrealizować. Stąd też akcja, by powstał projekt obywatelski, który pozwala poprawić ustawę o finansowaniu jednostek samorządu terytorialnego, niejako rekompensując utracone środki i zapewniając bardziej stabilną sytuację finansowania samorządów na przyszłość.
Chcemy zachęcać mieszkańców do podpisywania się pod taką inicjatywą właśnie ustawodawczą. Obawiamy się, że za chwilę tych pieniędzy ewidentnie zabraknie i będzie nie tylko zastój spowodowany kryzysem ogólnoświatowym, ale zastój spowodowany tym, że po prostu nie myśli się o finansach miejskich. Oczywiście jakbyśmy mieli możliwości zarobienia tych pieniędzy, pewnie byśmy nie narzekali, nie płakali, tylko zarobili, ale prawo nam takich możliwości więcej nie daje. W związku z tym musimy się upominać nie tyle o swoje, bo to nie jest kasa samorządowa, tylko to jest kasa mieszkańców, nasza wspólna.
Podpisy pod obywatelskim projektem społecznym można składać do najbliższego piątku 21 września w Centrum Organizacji Pozarządowych w Świdnicy przy ulicy Długiej 33 w godzinach od 9 do 19. Więcej informacji znajdziecie Państwo pod adresem internetowym widocznym na dole ekranu.